Witam Państwa bardzo serdecznie na Europejskim Kongresie Gospodarczym. Grzegorz Sadowski, a moim i Państwa gościem jest pan Paweł Kolczyński, wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Największe wyzwanie, o którym tu rozmawiamy dla wielu firm, to są kadry i rynek pracy. Co należy zrobić, co może zrobić agencja, żeby tą sytuację trudną zmienić, tak żeby fachowców na rynku było więcej?
Zgadza się, panie redaktorze. Dostrzegamy to bazując na naszych doświadczeniach. Agencja Rozwoju Przemysłu <clears throat> sama w sobie jest dużą organizacją, natomiast w skład grupy kapitałowej wchodzi około 60 spółek, jak również zarządzamy dwoma specjalnymi strefami ekonomicznymi, mielecką i tarnobrzeską. I bazując na tych doświadczeniach rzeczywiście dostrzegamy, że pracownicy, dobrzy, wykwalifikowani pracownicy i ryzyko ich niepozyskania, ryzyko utraty tych pracowników jest jednym z najważniejszych problemów, które nurtuje nie tylko Agencję Rozwoju Przemysłu, nie tylko nasze spółki, ale również
Te firmy, które są nawet w strefach.
Zgadza się, te, które są w strefach. I doszliśmy do wniosku, że jednym z najważniejszych wyzwań gospodarczych, przed którymi stoją polscy przedsiębiorcy, to jest właśnie zagwarantowanie, to może brzydko zabrzmi, ale stałego dopływu strumienia pracowników, którzy uzupełnią tą lukę, która jest w naturalny sposób powodowana starzeniem się społeczeństwa, odchodzeniem na emeryturę, ale również, na co tutaj na tym kongresie też się bardzo mocno zwraca uwagę, pewnym problemem demograficznym, który się pojawia, ponieważ tych potencjalnych nowych pracowników jest coraz mniej, a to wynika z faktu, że jest coraz mniejsza grupa uczniów, których możemy do tego przygotować. I bazując na tych doświadczeniach, w 2018 roku w marcu Agencja Rozwoju Przemysłu podjęła decyzję o rozpoczęciu programu, który nazwaliśmy Kadry dla Przemysłu. Co rozumiemy przez ten program? Jest to program, który początkowo adresowany był dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych i ponadpodstawowych z jednej strony, a z drugiej strony adresowany był do przedsiębiorców, którzy w jakiś sposób są związani z Agencją Rozwoju Przemysłu, czyli w najprostszy sposób do naszych spółek z grupy kapitałowej to jest jedno i z drugie do przedsiębiorców działających w specjalnych strefach <clears throat> ekonomicznych. W wyniku tego procesu tego programu podjęliśmy szereg działań, które mają na celu po pierwsze spopularyzowanie wśród uczniów, którzy będą podejmowali decyzje o swojej przyszłości, szkół de facto branżowych, zawodowych, technicznych, które Dają szansę na to, aby młody człowiek miał od razu fach w ręku.
No bo wiele się mówi o tym błędzie, który popełniliśmy, likwidując szkoły zawodowe.
To jest jeden błąd, ale drugi błąd, proszę sobie przypomnieć moment, kiedy każdy pracodawca chciał mieć pracownika z wyższym wykształceniem. To spowodowało bardzo daleko posuniętą deprecjację tych tradycyjnych zawodów i kształcenia na stopniu zawodowym. Teraz odwrócenie tych tendencji, kiedy pracodawcy rzeczywiście doszli do wniosku, że liczy się pracownik kompetentny, praktycznie przygotowany do zawodu, niekoniecznie z wyższym wykształceniem, specjalista w swojej ściśle określonej branży. W sytuacji, kiedy tak, trzeba mieć fakt, odkręcenie tego złego obrazu szkół branżowych, zawodowych i kształcenia na tym poziomie zajmie nam wiele, wiele lat.
Czyli trzeba mieć fach w ręku.
Ale wracając też do tego, o czym zacząłem, do programu Kadry <clears throat> dla Przemysłu. Pierwszy krok to było właśnie stworzenie programu.
Stworzenie programu.
Drugi krok to podjęcie działań, który ten negatywny obraz tych szkół zmieni. Jak można to zmienić? Najprostszy sposób to jest wskazanie młodemu człowiekowi konkretnego miejsca, konkretnego zawodu, który będzie dla niego potrzebny i który już tak naprawdę na etapie kształcenia i przygotowania w szkole branżowej, zawodowej, technicznej daje mu szansę nawiązania współpracy i relacji z przyszłym pracodawcą. Ten program spotkał się z dość dużym odzewem, szczególnie wśród przedsiębiorców działających w strefach. Dzięki jakby koordynacji tych działań przez Agencję Rozwoju Przemysłu uruchomione zostały klasy branżowe, klasy profilowe.
Jakie są najpopularniejsze dziś zawody, jakich brakuje?
To zależy tak naprawdę od profilu, w jakim działają przedsiębiorcy, ale bazując na tych doświadczeniach z specjalnych stref ekonomicznych, które mają pewne swoje nakierowanie, możemy powiedzieć, że brakuje osób, które będą pracowali jako automatycy, jako pracownicy obsługujący skomplikowane maszyny wykorzystywane w produkcji metalowej, prawda? Maszyny CNC, specjalistyczne urządzenia frezarskie, cięcia.
A czy polskie szkoły są przygotowane w ogóle, żeby kształcić takich specjalistów?
Moim zdaniem to jest trudne pytanie. Na pewno mamy wiele szkół, które przeszły olbrzymią metamorfozę. Oczywiście likwidacja szkół zawodowych wiązała się z tym, że bardzo często zlikwidowano warsztaty, które przy tych szkołach funkcjonowały, a które były podstawą praktycznego kształcenia. I moim zdaniem wyjściem właśnie, jakby momentem czy rozwiązaniem przyspieszającym powrót do tego, aby Praktycznie już kształcić na tym etapie, jest ścisła współpraca szkół z miejscami pracy. Co to oznacza, że część teoretyczna może odbywać się w szkole technicznej, zawodowej, branżowej, natomiast ten element praktyczny może być prowadzony w realnych warunkach u pracodawcy, który tak, posiada cały park maszynowy, posiada doświadczoną kadrę, która od strony praktycznej jest w stanie młodemu człowiekowi, uczniowi powiedzieć, jak w sposób prawidłowy, bezpieczny, efektywny, pożądany przez pracodawcę te urządzenia i te maszyny obsługiwać.
No bo to jest kluczowe.
Więc moim zdaniem to będzie to jest pewien sposób ucieczki, prawda? Nie zawsze samorządy, które prowadzą szkoły, stać na ich wyposażenie.
Ktoś, kto nawet 10 lat temu uczył się obsługi jakiejś maszyny, dziś może zderzyć się z sytuacją, że jej w ogóle nie zna, tak?
Zgadza się.
Bo to jest zupełnie inna maszyna.
No, postęp technologiczny jest bardzo duży, dlatego te klasy profilowane, klasy, które mają charakter klas patronackich, gdzie są tworzone przy bardzo czynnym udziale pracodawcy, który już dysponuje tymi urządzeniami, to jest rozwój. Ten sam model zresztą jest powtarzany przez nas przy okazji jakby rozwijania programu Kadry dla przemysłu na poziomie szkolnictwa wyższego, ponieważ doszliśmy do wniosku, jeżeli dało się to zrobić, oczywiście nasze doświadczenia są jeszcze krótkie, ale dało się to zrobić już na terenie 3 województw.
Dało się to zrobić na tym
W tym roku rozciągamy ten program na kolejne 4 województwa, w których ARP lub spółki z jego grupy funkcjonują. Jeżeli dało to się zrobić na poziomie szkolnictwa ponadgimnazjalnego i ponadzawodowego, to warto się pochylić nad również zapewnieniem przedsiębiorcom już nie uczniów, ale studentów, którzy będą przygotowani również praktycznie. I odpowiedzią na to było podpisanie porozumienia z Krepuzem, czyli z przedstawicielami rektorów, z Konfederacją Rektorów Publicznych Uczelni Zawodowych, których w Polsce jest 33, uczelniami publicznymi, zawodowymi i co najważniejsze, kształcącymi na kierunkach praktycznych. Najważniejszym, największym plusem tych uczelni jest jeszcze jedna rzecz. Jest ich zdolność do elastycznego i bardzo szybkiego odpowiadania na potrzeby rynku pracy. Uczelnia zawodowa wyższa ma dużo większą możliwość uruchomienia nowego kierunku, dostosowanego do potrzeb lokalnego rynku pracy.
nowego kierunku.
Ma dużo łatwiej nawiązać relacje z lokalnymi przedsiębiorstwami. Nie zapominajmy, że szkoły publiczne zawodowe są szkołami regionalnymi, lokalnymi, które odgrywają i moim zdaniem będą odgrywać coraz większą rolę w kształtowaniu rynku pracy, ale w zaspokajaniu tych potrzeb, które wśród przedsiębiorców będących pracodawcami się pojawiają.
Jeszcze na koniec dopytam, czy przedsiębiorcy są Chętni i gotowi do dzielenia się wiedzą i kształcenia?
Tak.
Odpowiedź jest jakaś z ich strony pozytywna.
Jest odpowiedź, żeby to nie zabrzmiało, że jest odpowiedź tylko i wyłącznie z grupy spółek wchodzących w skład naszej grupy kapitałowej, Grupy Kapitałowej Agencji Rozwoju Przemysłu, ale jest bardzo duża odpowiedź i duże zainteresowanie ze strony przedsiębiorców, którzy zainwestowali w naszych strefach ekonomicznych. Tak jak powiedziałem, ten program wyszedł po części z ich inicjatywy, z ich uwag, które jednoznacznie wskazują, jeżeli chcemy utrzymać wysoki wzrost gospodarczy, jeżeli chcemy, aby polskie przedsiębiorstwa nadal się rozwijały, jednym z najważniejszych aspektów, który musi być rozwiązany, najważniejszych problemów, jest zapewnienie pracowników, wykwalifikowanych pracowników, którzy będą chcieli pracować na rynkach lokalnych, nie będą chcieli uciekać do dużych ośrodków miejskich.
Bardzo fajny program. Będziemy kibicować oczywiście. Jak w każdym biznesie najważniejsi są ludzie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Paweł Kolczyński, wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.